Witam Państwa serdecznie. Dzisiejszym gościem jest Bernadeta z kanału Netyfy BATOGA BATOGA. Cześć Bernadeta.
No, witam, witam Patrycjo, witam wszystkich.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o planie naszych wspólnych nagrań, ponieważ Bernadeta zajmuje się żywnością funkcjonalną i jak chciałabyś, żeby ten cykl nagrań został zatytułowany?
Poczekaj, bo tak myśmy szukały pomysłu, nie? A ja to wpadłam na, tak spontanicznie, żyję, żyjemy tak jak jemy. Nie wiem, czy to...
Żyjemy tak jak jemy. No, w sumie fajny, fajna nazwa. A ja bym Cię chciała dzisiaj tak trochę dopytać, czym w ogóle jest żywność funkcjonalna, bo gościłam u siebie na kanale Twojego kolegę, Wiesława Surzyna, który trochę nam poopowiadał o owocach i warzywach, ale z Tobą chciałabym ten temat pogłębić. Czym jest żywność funkcjonalna?
No, czym, w czym jest żywność funkcjonalna w najprostszy sposób? To jest jedzenie na surowo, krótko mówiąc. To jest żywność, która jest biologicznie czynna, aktywna, w związku z tym, że jest nieprzetwarzana termicznie, ani mrożona, ani obrabiana termicznie w wysokich temperaturach. Dlatego jest tak pożywna, jest dlatego tak cudowna i tak świetnie działa na nasze organizmy. W związku z tym, że jest tutaj dużo nazw w żywności funkcjonalnej, immunostymulującej, to się tak nazywa, są beta-glukany, proteiny, są nienasycone kwasy tłuszczowe, polifenole, tak sobie tutaj podglądam, bo to jest trudne do zapamiętania, pro, probiotyki, prebiotyki, witaminy z grupy A, C, D, E i pierwiastki jak żelazo, cynk, selen i tak dalej. To jest tylko skrótowo. Jest tam dużo, dużo więcej składników odżywczych, które na co dzień są nam bardzo potrzebne, żeby nasz organizm normalnie funkcjonował. Powinniśmy, według ustaleń naukowców, powinniśmy zjeść około pięciu kilogramów różnych owoców i warzyw, żeby dostarczyć dzienną porcję tych, tych pierwiastków, tych wszystkich, które tutaj wymieniłam, między innymi, bo to są te główne. W związku z tym, że nie, nie jemy tyle, prawda? Nie jesteśmy w stanie tyle zjeść i jeszcze chodzi o te dobre produkty, takie ekologiczne, z dobrych upraw, bez chemii i, i tych dodatków, które, które nam serwują w marketach w większości, tak? To wszyscy wiemy, że te, te warzywa i owoce, no niestety są pozbawione wartości odżywczych, w związku z tym, że one są zrywane niedojrzałe, przetransportowywane wiele kilometrów, jeszcze konserwowane w różny sposób, żeby, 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 jak to się mówi, nie psuły się, żeby zniosły ten, ten transport długi, dopóki trafią na nasze półki sklepowe. Wszyscy wiemy, że te wszystkie skórki są nasycone też róż, różną chemią, dlatego obieramy wszystkie warzywa.
W momencie, kiedy wyrzucamy to, co najwartościowsze, czyli układ odpornościowy rośliny, to tak naprawdę pozbywamy się tego, co najcenniejsze. Ale mówię tutaj o owocach tych ekologicznych, bo tylko w takich skórkach są te minerały, te pierwiastki, to wszystko, co jest nam potrzebne. Cały miąższ praktycznie to jest tak, wiecie, no to, to nas nasyca, karmi, tam, są, tam jest woda strukturalna, ale tak naprawdę bez skórki owoc nie ma tych wartości odżywczych. Także to tak pokrótce mogę powiedzieć.
Czyli to, co my traktujemy jako odpad, jest najbardziej wartościowe. No, jedzenie owoców i warzyw owszem jest ważne, natomiast też nie wszyscy mają świadomość, że niektóre y, warzywa y, czy owoce również, no jako zabezpieczenie tak przed, y, przed zwierzętami mają pewne y, substancje drażniące i no, niektóre też na nas nie działają dobrze, także nie wszyscy mają tego świadomość.
Tak?
No ale dobrze. Yy, nie jesteśmy w stanie zjeść tak dużej ilości, więc co proponujesz nam w zamian?
<laughs> No co proponuję to, co jest zamknięte w cudownych słoiczkach, w, w odpowiedniej synergii, co od pięćdziesięciu lat bada nasz cudowny profesor węgierskiego pochodzenia. Właśnie skończył osiemdziesiąt jeden lat, napisał ponad dwieście prac naukowych i do tej pory bada te, te nasze cudne owoce i warzywa i co chwilę wynajduje jakieś nowe związki aktywne. Jest to niesamowite, bo chciałam powiedzieć tak, kiedy nam najlepiej owoce smakują, czy warzywa? W momencie, kiedy są zerwane prosto z drzewa, kiedy są w pełni dojrzałe. One wtedy mają kolor, smak, zapach i one karmią nas i dostarczają nam ogromnej radości. Dlatego wkładając taką dojrzałą malinę na przykład z krzaka, to mm, aż się, no wiadomo, uruchamiają te wszystkie procesy takie i smakowe i w ogóle. Także tutaj po, tu, tu w tych naszych słoiczkach są zamknięte tylko dojrzałe owoce i warzywa, które są jak gdyby do końca w naturalnym środowisku i w momencie, kiedy doj-, osiągną już tą swoją dojrzałość, są zrywane i do czterech godzin, do czterech godzin wydobywa się z nich poprzez taką transformację, taką technologię odpowiednią, wydobywa się to, co najwartościowsze, żeby nie utleniały się te związki, bo im dłużej po zerwaniu te owoce leżą, one tracą już, jakby wolne rodniki robią swoje i utleniają się te wartości odżywcze, najcenniejsze, tak?
Mhm.
Dlatego na każdej plantacji jest taka maszyna do bio, biotransformacji. Tam się wydobywa to, co najcenniejsze z, z tych naszych cudów natury i to beztlenowo przewozi się do fabryki i dopiero tam w fabryce łączy się w, w odpowiednie komponenty, w odpowiedniej, w odpowiednim zestawie, do odpowiednich słoiczków i w odpowiedniej synergii. Także o to dba To jest cały proces te, tej technologii. Na każdym etapie są ścisłe kontrole, tak, jakości.
Mhm.
Tutaj mogę powiedzieć, bo tak nieraz padają pytania, skąd wiecie, że te owoce i warzywa, które tam się znajdują, są rzeczywiście ekologiczne. Słuchajcie, jest to sprawdzone, certyfikaty potwierdzają to, że to jest najwyższej, produkt, najwyższej jakości produkt. Na każdym etapie jest to bardzo śledzone ściśle i na stu sześćdziesięciu na przykład plantatorów tylko trzech spełnia wymagania firmy. Czyli sobie wyobraźcie, jak, jakie wysokie są te wymagania. Prześledziłam, byłam w fabryce, widziałam te wszystkie nagrody i to są takie naprawdę nagrody światowe, czyli takie, które już mówią o, o niepodważalnej jakości. I to, i tutaj profesor daje swoją gwarancję i to mówię na każdym etapie produkcji.
Mhm.
Czyli no ja twierdzę, że nie ma nic lepszego obecnie na rynku. Ja prześledziłam rynek różnych suplementów, różnych produktów i stwierdziłam, że najprostszą, najprostszą metodą jest spożywanie właśnie bioflawonoidów zamkniętych w tych cudownych słoiczkach, które nam dostarcza węgierska firma. I jeszcze dopowiem, że aronia pochodzi z Polski, bo aronia jest nasza polska najlepsza i to jeszcze z Podlasia. Ma tam odpowiednie warunki i to jest jakby jedyny owoc, który tak naprawdę je, tylko pochodzi z Polski.
Mhm. No to pięk-, to pięknie, no też ważna informacja.
To taka,
Ja oczywiście, ponieważ, y, no będę się też przygotowywać do naszych nagrań, więc żeby wiedzieć, o czym mówimy, y, no za Twoją namową złożyłam zamówienie, dzisiaj przyszło, więc na końcu filmu, y, na końcu tego nagrania pokażę, jak otwieram paczuszkę i co tam się znajduje. Y, I powiedz mi, y, co jest w tych słoiczkach, bo są różne kolory, tak, y, opakowań, mm, czym się to różni, mm, w jakiej formie jest, bo to widzę, taki jest żel, więc czy to jest, y, żelatyna, czy bez żelatyny. Opowiedz nam coś więcej o tym.
no powiem tak, no to, to, to jest ten koncentrat, czyli to wszystko, co jest najwartościowsze, to jest układ odpornościowy rośliny, czyli nie cały owoc, tylko to wszystko, co jest pod skóreczką, tam to najwartościowsze. Dlaczego różne słoiczki, dlaczego różne kolory? To jest ważne, bo na przykład Flavon Max, który teraz był w promocji, powiedzmy, ma w większości ciemne owoce, które świetnie działają na układ krwionośny, na żylne sprawy, jak ktoś ma problemy z sercem, z układem krążenia i tak dalej.
Nie tylko, ale ogólnie to jest tak jakby skomponowane przez profesora, żeby było w najwyższej synergii. A wiadomo, że pewne związki się wykluczają, czy jakby one wchodzą w jakąś, tak, przeszkadzają sobie, że, krótko mówiąc. Dlatego nie mogą być wszystkie połączone w jeden słoiczek, bo ktoś mówi, a dlaczego nie są wszystkie w jednym i byłoby prostsze, że jeden zielony, drugi, bo jeszcze mamy warzywny, to jeden zielony, jeden owocowy.
Mhm.
Nie może tak być, bo ja już kiedyś miałam, przekonałam się sama, zrobiłam sobie sałatkę owocową z różnych owoców i coś tam tak źle połączyłam, nie pamiętam co, że mało w szpitalu nie wylądowałam. Dostałam takich, takiej kolki, takiego wzdęcia, że naprawdę całą noc nie spałam i myślałam, że będę miała skręt kiszek czy czegoś tam. No, no coś się działo takiego negatywnego, czyli jakiś owoc z jakimś owocem nie współgrały, czyli działały na siebie wręcz, jak to się mówi, szkodliwie, o, dla naszych, dla, w naszym organizmie, czyli jak enzymy się uruchamiają, to wiadomo, że muszą strawić to wszystko, co wrzuciliśmy, tak?
Mhm.
Tutaj nie ma takiego problemu, bo to jest wchłanialne już, w, ja, czyli w naszych ustach dziewięćdziesiąt osiem procent tych składników wchłania się poprzez naszą błonę śluzową w ustach. Wystarczy podtrzymać pół minuty, rozpuścić ze śliną i przełknąć, bo tak naprawdę my spożywając posiłki też je rozgniatamy, tak? I powinniśmy je tyle razy przegryzać, żeby to się, żeby z tego się z jedzenia stworzyła się papka i wtedy połykając żołądek ma mniej problemu z trawieniem.
Mhm.
Łykając kawałki pokarmu, no, no dajemy żołądkowi dużą pracę do wykonania. Tutaj w tym żelu możemy podawać to ludziom na, nawet nieprzytomnym, bo to jest pół.
Czekaj, czekaj, tylko sobie to usystematyzujmy. Czyli jest to naturalna zawiesina, żel, nie jest to w żaden sposób y, żelowane przez w żelatynę, tak?
Żadna żelatyna, żadnych środków konserwujących i cukru.
Mhm.
Cała, cała, a to są bardzo słodkie produkty, ale cała słodycz pochodzi z naturalnych owoców, czyli jak one są w pełni dojrzałe, to one mają, yy, mają tą słodycz, tak? No sami wiemy, jak zerwiemy zielone jabłko, to ono jest kwaśne, że nas wykręca, a w momencie, kiedy jest dojrzałe, jest ta słodycz naturalna i tu jest ta naturalna słodycz. Nie ma tam środków konserwujących, bo tam są przeciwutleniacze, w związku z tym zachowuje się to jak miód. Miód się nie psuje, nie musi stać w lodówce, tak samo nasz, te produkty dokładnie się tak samo zachowują jak miód. Jedynym tylko ostrzeżeniem jest to, żeby nie wkładać łyżeczki dwa razy tej samej, żeby się nasze bakterie z ust nie dostały do słoiczka, bo wtedy może jakaś nastąpić fermentacja. W innym przypadku absolutnie nie psuje się ten produkt i jest rewelacyjny w smaku. Każdy jeden, łącznie z tym zielonym, który jest, no jest, jest to, to są warzywa zielone. Nie wszyscy lubimy te warzywa, ale bardzo, bardzo mało jemy zielonych warzyw i potrzebujemy Potrzebujemy tych składników, szczególnie teraz, kiedy wszystko jest, całe jedzenie jest wyjałowione tak naprawdę.
Mhm.
Ono jest masowe.
No w opakowaniu, w opakowaniu jest łyżeczka plastikowa, bo oczywiście już jedno otwarłam, no bo jak, <laughs> jak otwiera, jak otwier-,
Jeszcze jest, jeszcze jest, chciałam powiedzieć właśnie, że, że już firma odstępuje od tego, że w związku z, żeby nie produkować plastiku, a, a każdy ma łyżeczki w domu, nie musi być to drewniana, bo nie wcho-, ten nasz produkt nie wchodzi w reakcję z, z połączeniu z metalem, czyli może być metalowa łyżeczka, ale jak będzie plastikowa, można mieć swoją mm, wielokrotnego użytku, tak? Dlatego to, to uprzedzam, bo niedługo łyżeczek nie będzie dołączonych.
a jeżeli
Ale na tej jednej łyżeczce, przepraszam Patrycjo, mieści się cała dobowa porcja witamin, które potrzebujemy.
lub mo-,
Jeżeli profilaktycznie jemy, jeżeli mamy jakieś choroby, możemy, możemy, powinniśmy jeść na przykład co najmniej cztery, czyli z każdego produktu, tego czteropaku, który dostałaś, tak?
Mhm.
Bo tam są w czteropaku wszystkie związki, które są nam potrzebne do życia. W momencie, kiedy mamy jakąś tam chorobę, jednostkę chorobową, to dobrze zjeść taki czteropak w miesiąc czy w półtora miesiąca i jeść cztery łyżeczki dziennie, czyli żeby dostarczać z każdej tej grupy witamin sobie te składniki. Także tak profesor zaleca. I więcej wody pić koniecznie, więcej wody, bo nerki muszą to wszystko wydalić, oczyścić, no także musimy o tym pamiętać.
Mhm. No to w sumie dobry pomysł, żeby ograniczać plastik, ale na przykład, nie wiem, do pierwszego zamówienia mogłyby być takie łyżeczki dodawane, bo jak już ktoś raz dostanie, no to po prostu ma i przy kolejnych nie będzie potrzebował, to, to jakby logiczne, więc no ja na razie dostałam <laughs> łyżeczki, będę miała, zachowuję. I teraz objaśnij mi, co z tą przesyłką mam zrobić. Są cztery słoiczki, no dobrałam się do jednego, rzeczywiście bardzo, bardzo słodki, taki, taki dżemik fajny, ale od którego powinnam zacząć, bo mówiłaś mi, żeby w ogóle przed rozpoczęciem degustacji, że dobrze jest, jeżeli człowiek jest oczyszczony, zrobi sobie kurację przeciw pasożytom i dopiero wtedy zaczyna y, jedzenie. I teraz tak, dostałam cztery i od którego zaczynam?
Ja zaczynam, zaczynam różnie, ale od owocowych zaczynam na czczo, bo oczywiście szklanka wody, później po pół godzinie kolejna szklanka wody. Dobrze, nie, nie, nie powinno się jeść jak gdyby jeden po drugim, czyli tak, że cztery łyżeczki od razu. Powinny być co najmniej pół godziny odstępy, w związku z tym, żeby te składniki się do, dostały i żeby nie wchodziły w tą negatywną jakąś tam korelację ze sobą, jeżeli to będą, wiadomo, że mogą się tam pomieszać za bardzo i, i niekoniecznie mo-, może nam to służyć. Czyli robimy przerwy i najlepiej tak do południa jemy owocowe, bo nasze enzymy tak są nastawione, że najlepiej trawią Wszystkie owoce i składniki w nich, nich zawarte do południa, a po południu po szesnastej spożywamy zielone warzywa. Możemy zrobić to o szesnastej, o osiemnastej albo tuż przed snem, nawet po umyciu zębów, bo to absolutnie nie wchodzi gdzieś tam, nie szkodzi naszym zębom. Także tutaj taka, taka ciekawostka. Co jeszcze chcesz wiedzieć?
No dobrze, a ja, no ta,
A co do szczegółów, to już mówię, to już tam co do godzinowych tych, to nie ma znaczenia, naprawdę nie ma znaczenia.
to, no poza tym, poza tym będziemy o tych wszystkich rzeczach mówić w kolejnych nagraniach. Także dzisiaj to tylko tak sygnalizujemy.
Tak. To jest dla wszystkich, słuchajcie, jest dla wszystkich.
Mhm.
One są tylko nazwane, na przykład żółty jest kidsem, no bo wiadomo, że tam jest najwięcej z grupy B witamin, gdzie dzieci jak rosną, to potrzebują do rozwoju komórek mózgowych i w ogóle do, do wzrostu jak najwięcej tych witamin, ale to wcale nie jest tylko dla dzieci, wręcz odwrotnie, dla wszystkich nas. Dla mnie najlepsza opcja w dzisiejszych czasach, jeżeli chodzi o jedzenie. Najlepsza opcja, powinniśmy przede wszystkim od tego zacząć, powinniśmy zadbać o dobrą wodę i, do, i, to, i dobre jedzenie, I, bo my się z tego składamy, póki co mamy organizmy biologiczne, te kombinezony, póki z, nauczymy się żyć praną i tą energią, bo niektórzy już mówią, że można, że jest to możliwe. Nie twierdzę, że nie, ale póki jeszcze nie, nie, nie jesteśmy tak wysoko, jak to się mówi, w rozwoju, musimy te komóreczki nasze nakarmić. Mamy naprawdę ogromny wpływ na to. Słuchajcie, ja odkąd zaczynam je, je, zaczęłam jeść flawon, odstawiłam wszystkie chemiczne rzeczy, w związku z tym, że karmię moje jelita. Jelita to nasz drugi mózg, a od jelit tam jest sto milionów komórek, neuronów. Jakiś, no, słuchajcie, no to jest olbrzymia masa y, tych takich neuronów, które łączą się z mózgiem i powodują, czy mamy dobry nastrój, czy zły nastrój, czy nam coś dolega, czy boli nas głowa. Ja wyszłam z migrenowych bólów głowy, z różnych innych pięć jednostek chorobowych miałam, także słuchajcie, ja się nigdy tak dobrze nie czułam, a już mówię o energii, nie wspomnę, o mojej witalności, o sile takiej psychicznej, mimo różnych rzeczy, które się zadziewają wokół mnie, niełatwych. Mam pogodę ducha, mam ogromną wewnętrzną radość, budzę się z, zawsze z uśmiechem na ustach. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego, tego nigdy nie miałam, naprawdę. I widzę po sobie i nie tylko po moich najbliższych, że świetnie to działa. Znam dużo ludzi teraz, coraz więcej ludzi, którym to pomogło, bo jestem w tej grupie, chodzimy, jeździmy na szkolenia, spotykamy się online też na szkoleniach, wymieniamy się doświadczeniami, to jest niesamowite, pomagamy sobie też, bo to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ważne w tych czasach.
No to super, no to będę w następnych nagraniach drążyć temat, żeby ta dobra, pozytywna energia tutaj nam wszystkim się udzieliła, żebyśmy mieli troszkę więcej wiedzy, bo informacji do przekazania masz wiele.
Także zapraszamy w takim razie na kolejne nagrania. A dzisiaj dziękujemy bardzo i w takim razie do zobaczenia.
Tak, do zobaczenia i prosimy o pytania. Będzie nam miło, gdzie będziemy mogli odpowiedzieć szerzej na konkretne jakieś tam, nie wiem, może ktoś będzie miał jakieś problemy ze zdrowiem, to też możemy doradzić, bo nasz profesor też się nagina do takich sytuacji, gdzie ludzie mają jakieś naprawdę poważne, poważne schorzenia. No i wtedy się konsultujemy z profesorem. On jest lekarzem w sumie, ale poszedł w tą pasję i od pięćdziesięciu lat jest jej wierny. Także warto korzystać z jego doświadczenia wieloletniego.
Mhm. Czyli rozumiem, że jeżeli ktoś ma jakiś konkretnie problem, y, może się do ciebie zwrócić i ty wtedy po prostu konsultujesz tak z profesorem, żeby...
Tak. Najlepiej jest to, jak jest dokumentacja jakaś lekarska, wtedy się wysyła konkretnie do, do profesora. Tam jest taki tłumacz, który to wszystko jak gdyby analizuje, znaczy tłumaczy, a profesor już później zaleca konkretnie pod daną osobę i się zajmuje naprawdę, słuchajcie, opieką lekarską taką obejmuje kogoś, kto jest w potrzebie. To jest niesamowite, a później ta radość, jeżeli mógł, mógł pomóc, a pomógł bardzo wielu ludziom. Uwierzcie mi, bardzo wielu ludziom pomógł. Także warto, warto korzystać z tego doświadczenia i z, te, i z tych cudów, które, które on tworzy. Zachęcam. Wszystkiego dobrego i do następnego.
Do następnego.
Pamiętajcie, żyjemy tak, jak jemy.
Zapraszamy na kanał Batoga Batoga, gdzie będą się kolejne odcinki pojawiać. Także do zobaczenia. Dziękuję Ci, Bernadetta. Pa, pa.
Dziękuję Tobie, Patrycja. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.